Wspomnienia pani Teresy Mazur, rocznik pięćdziesiąty piąty. Historia mojej rodziny to częściowo historia wędrowców i ich wędrowania. Moja mama, rocznik dwudziesty dziewiąty, urodziła się tutaj, w Rusinowie, ale bardzo wcześnie wyjechała na zachód Polski do Sosnowca. W tamtych czasach wiele osób wyjeżdżało stąd na zachód, bo we wsi nie było pracy. W pobliskiej Nowej Dębie przecież wszyscy nie mogli pracować. Mama znalazła pracę na budowie jako zwykła robotnica. To było normalne, że w tamtych czasach kobiety pracowały na budowie przy pracach pomocniczych. Tam poznała mojego ojca, Adolfa, i pobrali się. Ja urodziłam się w pięćdziesiątym piątym roku w Sosnowcu. Gdy miałam sześć tygodni, moi rodzice przyjechali do Rusinowa i tutaj urodziła się moja siostra w pięćdziesiątym szóstym roku. Jednak po pewnym czasie rodzice stwierdzili, że nie dadzą rady utrzymać się z pracy na gospodarstwie i znów pojechali na zachód Polski do miejscowości Lisy w województwie opolskim. Tam był P G R, czyli Państwowe Gospodarstwo Rolne, w którym pracowali pięć lat. A ja tak kursowałam między rodzicami a dziadkami w Rusinowie. Po pewnym czasie rodzice pojechali jeszcze dalej na zachód, bo aż w okolice Jeleniej Góry. Osiedlili się w miejscowości Zachełmie. Tata pracował jako robotnik leśny, a mama była woźną w szkole. Od lasów państwowych dostali od razu mieszkanie. Było wprawdzie niewielkie, ale można było wygodnie żyć i pracować. Rodzice mamy, mieszkający tutaj w Rusinowie, cały czas namawiali moich rodziców, żeby wrócili do Rusinowa, bo oni sami nie dawali sobie rady w gospodarstwie. Mieli siedem hektarów, ale wiadomo, w Rusinowie ziemia jest licha. Mamy brat pracował już na Śląsku w kopalni. Dostał tam mieszkanie, zadomowił się i było pewne, że już tutaj nie wróci. Z dziadkami na placu, gdzie ja teraz mieszkam, mieszkał jeszcze ojciec babci, czyli mój pradziadek. On urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku, a zmarł w siedemdziesiątym trzecim. Babcia Anna zmarła niedługo po naszym przyjeździe z zachodu w sześćdziesiątym szóstym roku, a dziadek zmarł w osiemdziesiątym szóstym. Historia dziadka była ciekawa, ponieważ on w dwudziestym dziewiątym roku wyjechał aż do Argentyny za chlebem, jak się to wówczas mówiło. On pochodził z tego naszego kawałka ziemi, ale wyjechał szukać pracy daleko od domu. Ktoś go tam ściągnął. Dziadek był tam do trzydziestego szóstego roku i akurat udało mu się przepłynąć jakąś część drogi powrotnej do kraju statkiem. Wrócił, bo gdy wyjeżdżał, to babcia była w ciąży i do niej wracał oraz do dziecka.
Nie wiem, ile przyniósł pieniędzy, ale to, co przywiózł, poszło na spłaty rodzeństwa i trzeba było od nowa pracować, żeby jakoś przeżyć. dwudziestego piątego września sześćdziesiątego piątego roku, a datę pamiętam dokładnie, wróciliśmy całą rodziną do Rusinowa i od tamtej pory tu mieszkam. Chociaż byłam mała, pamiętam szok, jaki przeżyliśmy, to znaczy moi rodzice i nawet ja, bo tu wszystko było inaczej niż tam, na ziemiach zachodnich. Tam było normalną rzeczą, że wszystkie budynki były murowane i wszystkie domy miały prąd. W domu rodzice używali pralkę, radio, żelazko i inne urządzenia, które działały na prąd. W mieszkaniu mieliśmy wodę i łazienkę, czyli wodociąg i kanalizację, co było normalną rzeczą. Gdy tu przyjechaliśmy, w Rusinowie nie było jeszcze prądu, a drewniany dom, w którym mieszkali dziadkowie, nie miał normalnej podłogi, czyli z desek. To był stary drewniany budynek kryty słomą, a podłoga była z uklepanej ziemi, gliny, słowem to było takie klepisko. Nas było czworo rodzeństwa. Ja, o rok młodsza siostra Zosia, o dwa lata młodsza Barbara i Krzysztof, który był o pięć lat młodszy ode mnie. Pamiętam, że gdy odrabialiśmy lekcje, to na środku stołu stała lampa naftowa, a my siedzieliśmy wokół stołu i każdy coś tam skrobał w swoim zeszycie. Gdy już skończyliśmy lekcję, to mama brała lampę naftową i wieszała ją na gwoździu na ścianie, żeby w całej izbie było jaśniej. Oczywiście i tak panował półmrok, ale choć trochę było jasno. Dom składał się z jednej dużej izby, która była kuchnią i pokojem w jednym, a w niej wszyscy zamieszkaliśmy. Dziadkowie spali w takiej mniejszej izbie, bo do której wchodziło się z tej wspólnej dużej. Była jeszcze komora, a na naszym placu stała obora i stajnia. One były także drewniane i kryte słomą. Zaraz, gdy przyjechaliśmy, poszłam do szkoły, chyba do ostatniej klasy. Chodziłam do szkoły na Koziołku, a potem, jak wszystkie inne dzieci, chodziłam do szkoły w Klatkach. W Rusinowie na Koziołku były tylko cztery klasy, ale ogólnie szkoła podstawowa była ośmioletnia. We wsi było dużo dzieci w tym samym wieku, więc chodziliśmy wspólnie przez pola i ścieżki do klatek. Nie baliśmy się, chociaż w zimie dzień był krótki, a śniegi po kolana. To było dla nas normalne, a w grupie było raźniej. Pamiętam, jakie nieprzyjemne było chodzenie w gumowych butach jesienią i zimą. Trzeba było nosić te buty, żeby nogi nie przemokły, ale było w nich strasznie zimno. Chodziliśmy tak przez pola na skoski. Niektórym gospodarzom nie podobało się to, że chodzimy przez ich pole, ale my nie przejmowaliśmy się tym zbytnio. Wybieraliśmy jak najkrótszą drogę.
Pamiętam, jak w Rusinowie włączyli prąd, czyli jak w sześćdziesiątym szóstym roku zelektryfikowano wieś. Dla moich rodziców i dla mnie prąd był czymś zupełnie normalnym. To brak prądu był nienormalny, ale dla mojego pradziadka żarówka, która zaświeciła się u powały, to był szok. Dla dziadków zresztą też, ale oni byli młodsi, więc pewnie dlatego szybciej przyzwyczaili się do światła elektrycznego. Pamiętam, jak mój dziadek, nie, pradziadek, patrząc na żarówkę, zastanawiał się głośno, jaki to czort do niej wlazł, że tak świeci. Jeszcze bardziej nie mógł pojąć, co się dzieje, gdy rodzice włączyli radio, które przywieźli z zachodu. Dziadkowie i pradziadek, a szczególnie on, nie mogli zrozumieć, jak to możliwe, żeby z takiej małej skrzynki wydobywał się jakiś głos. Nie mogli sobie wyobrazić, jak orkiestra grająca w radiu mogła w tyle osób się zmieścić w takim małym radiu. Pradziadek pytał się, kto tam siedzi, że tak gra? Nawet zaglądał na tył radia, żeby zobaczyć, co tam się właściwie dzieje. Hm, to były oznaki nowoczesności, z którymi trudno im było się pogodzić, a jeszcze trudniej zrozumieć.